Witajcie moi drodzy, ja jestem S K K F i witam po raz kolejny na moim kanale, gdzie dzisiaj mamy gościa specjalnego Mateusza, brawo!
Hej! A można sobie bić brawa samemu?
Fajnie, że sobie sam bijesz.
No właśnie tak pomyślałem sobie.
Ale moi drodzy, dzisiaj czeka nas niesamowita przygoda, bo dzisiaj czeka nas naleśnikowy challenge, gdzie mamy takie oto tubki.
Uuu.
Co prawda no, one są chyba do tego, musztardy, nie?
Uuu.
Ale tylko takie były w sklepie. Bo wiesz co, otwórzmy to.
Myślę, że nie będzie z tym problemu.
Tutaj uwaga.
Tutaj zrobimy z tego potem różne szalone kolory, będziemy losowali, co tutaj mamy i będziemy to robili.
Symulacja. Ale żeś wytłumaczył.
<laughs> No starałem się.
Patrzcie, tutaj wlewamy ciasto naleśnikowe. Mamy różne kolory, różne barwniki, więc ono będzie kolorowe. I będziemy na to magiczne urządzenie starać się narysować ciastem naleśnikowym jakieś rzeczy, które mamy tutaj do wylosowania. Jakieś rzeczy, które mamy tutaj do wylosowania.
Wylosowania.
Na przykład, nie wiem, kotek i trzeba będzie zrobić rysunek kotka, ale zanim to zrobimy, musimy najpierw zrobić ciasto na naleśniki.
Dobra. To myślę, że będzie najtrudniejsze.
Dlatego zaprosiłem ciebie, bo jesteś ekspertem od naleśników.
Ja jestem ekspertem w tych sprawach?
Tak. Nie jesteś?
Dobrze. Do...
Ty czaisz, jak to zrobili, że wszystko muszę odkręcić, żeby wyjąć, no?
Naprawdę? Ja myślę, że to można... Z... Zakład, że ja to zrobię po swojemu?
Wow.
<laughs> Można, można. No.
Dobra, dwa jajka, nie?
Tak.
Dwa? Na pewno?
Mhm. Mogę też tak zrobić?
A umiesz?
No nie do końca.
Nie umiesz jajka rozbijać?
<laughs>
Boże! Mateusz, ty to będziesz jadł potem!
Kurde, nie myślałem.
Ale tutaj będą skorupki.
<laughs> No.
To je, jeszcze jedno damy. Dobra.
<laughs> Ja się, jakbyś to też tak rozwalił.
<laughs> Nie, mam wprawę w rozbijaniu jajek.
Dobrze. Dobra.
Dobra, mamy jajka. Yy, szklanka mąki, nie?
Może mąki.
Szklanka? <laughs> Mateusz. Miałeś, miałeś jeden przepis zapamiętać, jak się robi naleśniki.
Spokojnie.
Szklanka? Dobra, mąka.
Mhm. Pięknie, to był najlepszy rzut, jaki widziałem.
Yy, co dalej?
Ja bym dał mleka.
Mleka, a nie wody?
No jeżeli chcesz, może być woda.
Czekaj, może ja zobaczę ten przepis.
Aczkolwiek... <laughs>
O!
Patrz jak idealnie!
Ty! Idealnie.
Co do linijki. Linii.
A mleko?
Pięknie. I woda gazowana trochę by trzeba było, ale nie musi.
Trzy czwarte szklanki wody.
sto sześćdziesiąt złotych.
<laughs>
Nie, to proszę.
Dobra. W międzyczasie, zanim zaczniemy miksować, którego masz urodziny? To niedługo.
dwudziestego drugiego marca. No, tak.
A którego masz?
dwudziestego drugiego marca.
To niedługo.
Tak.
<laughs> Dlatego mam dla ciebie też zestaw urodzinowy, Mateusz. Tak, żeby było pięknie, jak będziemy robić naleśniki. Proszę, ta dla ciebie.
Ta dla mnie.
A ty masz urodziny w czerwcu?
O, ta pękła.
To też niedługo.
No.
No.
Dawaj, zakładaj.
A to o to ci chodziło z zestawem mojego imprezowicza?
No. Wyobraź sobie, że masz urodziny. Proszę, dmuchnij sobie. To jeszcze ten, mamy... Jak to się nazywa? <laughs>
<laughs> Taki przester tutaj.
Uuu. Proszę, sto lat, Mati. Dobra, mieszamy ciasto.
Co oni robią?
Dobra, jedziemy. Mamy ciasto naleśnikowe.
Ała.
Dobra, teraz musimy to pokolorować i nalać do butelek. Jak to robimy?
A może zróbmy szaloną rzecz i że wszystko tak. Nie, no dobra.
Nie, to wyjdzie czarne.
No.
Dobra, to ty trzymaj to. Nie, najpierw nalejmy.
Najpierw masa.
Trzymaj to.
Potem rzeźba.
<laughs> Dobra.
Ojej. Ojej.
Nie, bo to w ogóle nie łapie.
A czy my się tym nie otrujemy, jak to takie będzie?
I co, niebieski?
A nie, nie, no.
Dobra, jest git.
Dobra.
Uwaga, sprzątamy. Dobra, słuchajcie, odpalamy maszynę, gdzie będą powstawały naleśniki. Czy mam pierwszy?
Losuj.
No nie, nie chcesz pierwszy?
Nie, losuj.
Nie. Dobra, słuchajcie, ja spróbuję swoich sił. Losuję coś i mam tęcza. Zrobię tutaj chmurkę, tutaj chmurkę i tutaj taką tęczę.
Uważaj. Wow, a z czego zrobisz chmurkę?
Dobra? Z niebieskiego.
A, <laughs> okej, to ma sens.
Dobra, uwaga, próba pierwsza. Zobaczmy, czy to w ogóle ma szansę wyjść. Ej, ty to fajnie wychodzi.
No. Faktycznie.
Tylko trzeba szybko robić, bo to się przypieka.
Bo to się od razu szybko przypieka, no.
Czekaj, temperaturę może zmniejszmy.
To zmniejsz.
Patrz, jedna chmurka.
No.
Druga chmurka.
No.
I uwaga, czerwony. Pierwszy kolor tęczy. Pierwszy czy który?
Pierwszy.
No to dobrze.
Uuu.
Ty no nawet ten czerwony.
Nawet jest okej.
Dobra, to będzie chyba zielony. Nie, ty, ja coś źle robię. Dobra, nie ma czasu. Zielony. No.
Dobrze, nie, ja myślę, że dobrze ci idzie.
Żółty. I to się zaczyna mieszać. Mateusz.
<laughs> To nie jest żaden problem.
I ostatni kolor tęczy, bo doskonale pamiętam, niebieski.
Tak. E, w kolorze chmurek.
Uuu.
Ale mi się, fajnie to wygląda, mi się to podoba.
Ty no ładnie i zaraz... Czekaj, talerz, szybko talerz, Mateusz! <laughs> E.
Uwaga.
Uh.
O!
Wyszło? Czekaj, ułóż, ułóżmy to teraz ładnie. A, gorące!
A rączki umyłeś?
Tak.
<laughs> Na pewno?
<laughs> Tak. Ej, wyszło! Tak trochę, nie?
No.
Jest tęcza! Ej, taka trochę... <laughs> <laughs> Patrz, jakby tutaj zakryć.
<laughs> I tutaj ewentualnie. No dobra.
Nie, nie, proszę, uwaga.
Mi się uważa, ja uważam, że jest okej.
Jak oceniasz?
No, w jakiej skali?
Smaczności, spróbuj.
Oj, oj, to tego wolę nie oceniać, nie jestem aż tak.
Nie, ale wyszło trochę, nie? Wyszło.
No, to wygląda ładnie.
Ty, ja patrz, z drugiej strony ładnie, nie?
Mhm. No jak naleśnik przypuszczam.
Nie, super, zobaczcie. Piękna tęcza.
Dobra, to teraz moja kolej.
Tak, wylosuj coś. A ja tutaj ci naoleję trochę.
Tylko żeby nie było, nie patrzę. Creeper. O Jezu, mogę już?
Dobra, dawaj Mati. Cała... Cała, nie wiem, patelnia, czy jak to nazwać, jest twoje. Weź tak z wyczuciem. Dobrze.
<laughs> Wiecie, jaki to może być kształt tego?
Yy, klocek Tetrisa.
Creeperowaty.
On takie szerokie <laughs> nogi ma. Ty, ale oczy mu zrób jeszcze.
No zaraz, tylko muszę...
No jak zrobisz zaraz, jak już zrobiłeś wszystko?
No nie no.
No nie zrobisz u góry.
Oczywiście, że zrobię.
Jezu, Mateusz. Tylko nie zużyj całej farby. Pa, ucieka ci noga.
Kurde, nie ten kolor.
O, jeszcze buzię. Może niech będzie uśmiechnięty.
No. I ma rogi.
Rogi? Creeper ma rogi. Dobra, okej, to, to jest, słuchajcie, <laughs> to jest wizja Mateusza, jak wygląda Creeper z Minecrafta.
<laughs> O nie!
Czekaj, pomogę ci.
No, dzięki.
Na talerz?
No.
Dobra, ej, hop.
O,
No dobra, nie, proszę, po, pokaż do kamery swoje dzieło. Jeszcze mi film zablokują. Dobra, uwaga, kolejne hasło dzisiejszego wieczoru to... Ja tutaj nie patrzę.
Mandaryna.
Coś trzymam.
Ten...
Banan!
O, to akurat nie będzie trudne.
O! Zaczynam. Ja ci pokażę, jak się rysuje.
No ty jesteś taki banan w sensie S K K F-owy, nie? Wiesz, kiedyś byłeś takim bananem, nie?
No.
Nie chciałem, żebyś się obraził, bo to tak zabrzmiało.
Co?
O, jaki ładny.
I patrz, i zrobię mu ten jeszcze rączki i nóżki.
Okej.
Chociaż nie, bo nóżki odpadną.
No banan ci powiem szczerze, że wyszedł.
Czekaj, zrobię mu uśmiech. O!
Piękny.
Piękny?
Mhm.
Tak? Bym mu zrobił rękę, ale ona odpadnie, to nie.
No to... No banan piękny.
Dobra, czekaj. Chodź tu.
Dobra.
Au! <laughs> Gorąco.
<laughs> Bo teraz tak z...
Ty patrz, jaki fajny.
No, ładny.
Nazwałbym go, nie wiem, Benek.
Czemu będę jak mój pies?
<laughs> Dobra, uwaga, to jest banan. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony.
Ja też, w sumie bardzo ładny, naprawdę.
Mateusz, pamiętaj, że nam się kończą kolory, więc nie, sza- nie szalej tak.
Oszczędnie, dobra.
Okay, ja ci wyjmę kolejny talerz.
SpongeBob! Jezu! Jak ja go mam narysować?
Spodenki, uśmiech i nóżki. Dasz radę. Ja w ciebie wierzę. Jak, jak źle zrobisz, to cię wa- walnę tym.
No, nie za dużo, bo się rozleje.
Piękny. Teraz szybko spodnie.
Ty dobrze. Ci coś ręka drży. No jak ty... ty...
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra i...
Teraz żółty ręce. Żółty. No, zrobię te ręce.
No dobra. No.
Dobra. I teraz tym.
Teraz buzia.
No.
Ojejku. To jest, to jest chyba... Czekaj, ja ci pomogę.
On nie, nie, nie miał.
Nóżki zrobi.
O właśnie, buty.
No to takie będzie miał stópki. No dobra, jedno, jedno ma bez buta. I to jest taki SpongeBob, który...
<laughs> Czekaj, palce mu odpadły.
Którego tir... <laughs> Którego tir przejechał, wiesz?
Czemu?
Czemu? <laughs> Nie wiem.
Dobra.
Przygrzejmy SpongeBoba. <laughs>
<laughs> To zabrzmiało. No niestety nie mogę.
Ty, patrz, z rękami się Wow, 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 wow.
O.
Dobra, i uwaga, moi drodzy, wy na koniec będziecie głosować, który rysunek jest najlepszy.
W ankiecie możecie. Tam. Tak, tam.
Ale to na koniec.
Tak, na końcu.
Dobra, to ja losuję dalej. Uwaga, kolejne hasło to...
Man.
Smurf. <laughs> Moim arcydziełem będzie Papa Smurf, ponieważ on jako jedyny miał czerwoną czapkę. Dobra, zaczynamy. Czekaj, ja muszę się przygotować, patrzcie.
Dawaj.
To będzie nos. Czekaj, czerwony, który to jest czerwony? Zrobię mu oko.
A, zrobisz od razu już.
I buzię. <laughs> I dobra, teraz resztę głowy.
Czy to jest ob... O...
No bo on jest bokiem.
Aha, no dobra.
I teraz czapka. One miały takie śmieszne czapki.
Te, no, takie mikołajowe trochę.
Będzie tak z przodu tu wystawało, <laughs> nie?
No nie do końca.
No jak nie? <laughs>
To wygląda jak samochód by miał na głowie. Albo jakiś, nie wiem, żółw.
Czekaj, a, a można coś pisać?
Tak, myślę, że to rozwieje wszelkie wątpliwości.
Ty patrz, jakie gra graffiti zrobił <laughs> ta czapka. Wygląda, wygląda jakby miał takie na czole.
Myślę, że to rozwieje wszelkie...
Jednorożec z drogi. No dobra, <laughs> co ma na głowie?
Weź go wywal.
Dobra, biorę go.
A patrz, jak ładnie zszedł, grzecznie.
Gorące. Dobra, teraz pytanie, czy uda mi się zdjąć cały napis?
Obstawiajcie. Uuu.
U, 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 patrz, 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 czy schodzi. Patrz, trzy, cztery.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Wow! Jak ja to zrobiłem? Tylko do góry nogami. Papa Smurf z napisem Smurf. To jest przyszłość naleśników. Na, naleśniki z własnym podpisem.
Tak. To jest dobre.
Robisz naleśniki dla Mateusza, piszesz Mati. Jesteś bardziej wtedy szczęśliwy, nie?
Tak, dokładnie. No dobra.
Będzie kwiatek.
Takie duże?
No.
Dawaj płatki. A co to będzie za kwiatek?
Yy, taki
Goździk. No to fajne, masz kwiatki.
Dobra.
No. No. Weź taką grubszą, żeby się nie urwała. I listki. Nie chciałbyś takiego listka, pa?
Dobra.
Taki ładny. To wyszło jak jakiś Pokémon roślinny. Czekaj, ci talerzyk wezmę.
Dobra, dzięki.
Dobra, uwaga, twój Janek jest gotowy do zdjęcia. Op!
Uuu,
Czy ja trochę się podwinął?
no właśnie.
<gasps> Sorry! Przepraszam. Ała, to jest... Nie, trzymaj go.
Nie no i tak uważam, że jest...
Pokaż tutaj telewidzom.
Trochę mi go Flori tutaj rozwalił, co prawda, ale to tam...
Ale nie, nie, nie specjalnie.
Myślę, że to nie jest żaden problem. Dobra. Domu. Dobra, i może na koniec zróbmy coś razem.
Tak, zróbmy... Haseł jeszcze mamy trochę, więc jakbyście chcieli w przyszłości takie filmy, to dajcie znać.
Tak.
A na koniec myślę, że możemy zrobić takie piękne, piękne, jako że mamy najwięcej czerwonego, to logo YouTube'a.
Log YouTube'a. A... Dobra, czekaj, ja zrobię trój...
Patrz i teraz o, w środek. No tak, żebyś nic nie zepsuł. No. A resztę wypełnimy tutaj. A na sam koniec logo YouTube'a.
Czekaj, ja to teraz wyciągnę.
A weź z drugiej strony pokaż, jak się obróć. <laughs> Dobra, może jednak nie. Także na sam koniec zrobiliśmy piękny guzik subskrybuj, także zachęcamy do subskrybowania na dole. Klikajcie też dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę, jeżeli taki film wam się podobał i chcecie więcej tego typu challenge'y. A ja tobie, Mateusz, gratuluję, bo coś, coś czuję, że wygrasz.
Dzięki. Tak, ja też tak. Tak?
Może nie Creeperem, ale SpongeBobem, no kto wie.
Yo!
Jo, elo. Hej, hej!